Cześć, w dzisiejszym odcinku porównamy sobie dwie mory. Na pierwszy rzut oka są takie same, chociaż przy zbliżeniu większym widać, że ta jest troszeczkę większa i ta jest troszeczkę grubsza. Tutaj można sobie zrobić takie porównanie i grubość, proszę bardzo. I jedna to jest Companion i druga to jest Heavy Duty. W dzisiejszym odcinku wam powiem, czym one się tak właściwie różnią. W pierwszej kolejności zajmiemy się morą Heavy Duty. Ona jest grubsza od zwykłego Companion. 3,2 mm grubości ma głownię. Wygląda ona w ten sposób. No, jak na przykład właśnie tutaj widać na załączonym obrazku, jest bardziej masywniejsza. Na pewno jest cięższa względem zwykłego Companiona. Czym się różni tak właściwie poza grubością? Na pewno ciężarem, bo jest grubsza, bo jest heavy duty. To jest w tym przypadku stal Sandvik Carbon w tym przypadku. I tu mamy kąt szlifu 27,5 stopnia, czyli bardziej taki do jakiegoś rozłupywania, bardziej taki po prostu mocniejszy, bardziej się wbija. Zaraz pójdziemy też zobaczyć, jak to po prostu działa na drewnie. Teraz przejdziemy sobie do latającego komarka tutaj. Tutaj mamy tak naprawdę grubość głowni 2,5. Szlif jest 23 stopnie założony, więc to jest bardziej do jakiegoś też do bushcraftu, ale też na przykład do jakiegoś bardziej krojenia, nie do takich jakichś rzeczy typu nawalanie w drewno i tak dalej. Teraz przejdziemy sobie zobaczyć na drewnie, jaka jest różnica między tym. Najpierw heavy duty. Zrobimy sobie mniej więcej tu w tym przedziale. Zrobimy tak i zrobimy tak. I dosyć jest głębokie. Zaraz jeszcze przejdziemy do patyków, ostrzenia i tak dalej, i tak dalej. Bierzemy zwykłego kompaniona, robimy dokładnie to samo, czyli tak i tak. W tym przypadku to nie odleciało, a nawet jakby to odleciało, to i tak widać, że to jest płytsze względem tego. Siły użyłem podobnie. To jest właśnie wina szlifu, że ten ma bardziej taki rozłupujący, a ten ma bardziej do precyzyjnych cięć, czyli teraz przejdziemy do robienia czegoś z patykami i tu się pokażę różnicę właśnie przy tym. Użyjemy właśnie naszej Mory Heavy Duty, żeby pokazać wam, jak to utnie na 3 razy. Jakbym troszeczkę mocniej uderzył, to by poszło nawet na 2. A teraz weźmiemy sobie jakąś podobną gałąź, która tutaj jest. No dobra, ta jest cieńsza. Muszę tu znaleźć jakąś gałąź. Dobra, może być ta. Mamy kompanionka. Uwaga, uderzamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest różnica, ale ta jest cieńsza względem tem tutaj na dole. A po prostu sam fakt tego, że to jest typowo właśnie do rąbania, a to jest do bardziej precyzyjnych prac. I teraz wam to pokażę na tych świeżych patyczkach. Przy tym, co teraz będę robić, i jeden, i drugi nóż będzie się sprawdzać dobrze. Czyli po prostu przy obieraniu z bocznych patyków obydwa noże będą się dobrze sprawdzać. I teraz tak, przetniemy sobie i teraz jedno wbicie. Przy takim tym może to, ale dobra, jedno wbicie jakieś mocniejsze, nie wbicie, tylko bardziej takie złapanie, czyli o, głębokość mniej więcej wchodzi w ten sposób. Nie wiem, czy ostrość się wyostrzyła, ale dobra. Czyli mniej więcej tak na Na 1/3, nawet bym powiedział, że prawie do połowy wchodzi na jedno takie mocniejsze wsadzenie. I teraz jeszcze zrobimy sobie po prostu tak, że to jak bardzo to ściąga materiał. Przez to, że gałąź odsprężynowała i uderzyła w aparat. I strzyżaki, i komarki. Ale przez to, że to jest po prostu typowo właśnie taki kąt ma, a nie inny, to się strasznie wbija i po prostu bardzo jednak robi demolkę, że tak to powiem. Czekaj, nie demolkę, jak to powiedzieć.
Rozpierdol.
No po prostu głęboko to się wbija. I teraz tą drugą gałązkę zrobimy z zwykłym kompanionem. O, listek kolor zmienił jeden tylko. No ale dobra, robimy dokładnie to samo. Czyli pozbywanie się... O, tu już widzicie, się zaczyna blokować przy tych grubszych. I teraz tak. Korowanie, o widzicie, jest... Nie wrzyna się w tak bardzo, jak w przypadku właśnie heavy duty. Przez kąt oczywiście. Tu jest bardziej do jakichś takich precyzyjnych prac, jakichś mniejszych, przez kąt. I teraz uwaga, teraz wsadzimy go mniej więcej, grubość jest, będzie podobna jak była tam. O, widzicie? Jak głęboko, nie wiem, czy to będzie widać tutaj. Nie weszło to głęboko, dosyć płytko. Tutaj weszło taka jedna, nawet nie cała 1/3. To nie wchodzi głęboko przez kąt, tak jak już wspomniałem. Czyli jeżeli będziemy chcieli zrobić to tak, dobra, tu zeszło, ale o, z tej strony, to jak tam, to tam już by zeszła ponad połowa, a tutaj mamy właśnie 1/3 materiału. Czyli nie jest to takie, nie rozwala, nie penetruje to tak głęboko, jak właśnie w przypadku heavy duty. I tym na przykład można zrobić sobie jakieś bardziej takie drobniejsze prace, typu właśnie jakieś bardziej rzeźbienie, jakieś takie na przykład rzeczy, a w przypadku heavy duty to bardzo będzie po prostu się wrzynać i penetrować materiał, co będzie skutkowało tym, że on po prostu nie będzie taki dobry. Teraz jeszcze spróbujemy na przykład przeciąć sobie w ten sposób i w przypadku heavy duty to już by było przecięte. A tu jak widzicie cały czas kręcę i wrzynam. I nie, o, dopiero teraz poszło. Więc widzicie różnicę między właśnie kątem 23 stopnie, a w heavy duty 27,5. Więc widzicie, tamten kąt jest bardziej taki do penetracji, do rozbijania materiału, a ten jest bardziej do jakichś takich drobniejszych prac. Dobra, przejdziemy do ostatniego takiego, że tak to powiem, testu i porównania i zaraz porównamy po prostu cenowo i co się bardziej opłaca i tak dalej. Mamy dębową gałąź, jako podsuszoną, ale dębową wciąż gałąź. I teraz Tutaj będziemy robić tak. Ja sobie okoruję troszeczkę. Tutaj mniej więcej i drugą tutaj, żeby grubościowo było podobnie. I teraz tak. Uwaga. Ile razy uderzę w tą, żeby przeciąć heavy duty, czyli tym grubszym, i potem zwykłym kompanionem. Uwaga. Raz, dwa, dobra, tu nie trafiłem, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 26 mniej więcej. Oczywiście dało się to zrobić lepiej, ale obracałem, więc w tym przypadku zwykłym kompanionkiem też będziemy obracać. Grubość jest mniej więcej chyba podobna, zaraz sobie porównamy. Dobra. Oczywiście miejsca, w które nie trafiałem, nie liczyłem, żeby nie było, że na przykład tutaj chcę uderzyć, a uderzyłem tutaj, więc dlatego po prostu odejmowałem niektóre. Dobra, uwaga. Raz, dwa, trzy,
One eternity later.
49, cały czas to obracam, robię dokładnie tą samą techniką. Noże są tak samo naostrzone, żeby nie było. No dobra, nie będą idealnie tak samo, ale plus minus. Ile było? 4, 50 ile?
49.
A, no to 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, koło 60. Miałem porównać grubości, dobra. To jest grubość. A, tu był sęk jeszcze, ale on był tak na krawędzi, jak widzicie, więc to nie ma tutaj dużego wpływu. No ale dobra, no i tak nawet koło 60. Noże były ostrzone podobnie, więc grubość też jest podobna. I widzicie różnicę między takim malutkim, chudziutkim nożykiem, a takim dużym i grubym. Nawet jest w rękojeściu różnica grubości, tak samo jak przy ostrzach. Więc co wychodzi to, że heavy duty się bardziej opłaca. Teraz przejdziemy do porównania cenowego. Dobra, zwykły kompanion około 4 dych, 45 zł, no 40-50 zł w takim przedziale cenowym wychodzą każde rodzaje stali, czyli stainless i carbon. W przypadku heavy duty jest to 75 zł. Mniej więcej. Zależy na jakiej stronie i tak dalej. Tak samo wychodzi, czyli za obydwie stale. Za obydwa rodzaje stali. Więc co się opłaca kupić? Jeżeli komuś wystarczy nożyk do robienia podstawowych prac, czyli ostrugania patyka, wycięcia ewentualnie gałęzi jakieś i tak dalej, i tak dalej, to zwykły kompanion do tego się nada. Ale jeżeli chcecie coś kupić, to i tak jest w ogóle 45 zł, to jest niecałe, to nie jest niecałe 50 zł.
To jest zwykłe 50 zł, to nie jest jakoś drogo, jak za nóż, to jest naprawdę niska cena. No 75 zł to też jest dobra cena jak za heavy duty. To nie jest to prawda Hultafors, którego jak napiszecie w komentarzu Hultafors i zasubskrybujecie kanał oraz zostawicie łapkę w górę, to zakupię kolejną sztukę, bo to jest niezniszczalna, ale po prostu chcę mieć drugą do testów i go rozwalę na nagraniu. Będziemy robić wszystko, no poza strzelaniem, no chyba że uzyskam odpowiednie zezwolenia na strzelanie do noża. No ale dobra, przejdźmy teraz do podsumowania. Czyli wychodzi na to, że wy płacicie niecałą stówę, bo około 75 zł za nóż, który jest bardzo dobrej jakości, przyjemny ogólnie w pracy i tak dalej, który może nie, że jest jakiś bardzo niezniszczalny, ale na pewno jest dobry do takich prac. A tutaj płacicie około 50 zł za też dobry nóż, ale jeżeli, i podsumowanie jest takie, jeżeli chcecie kupić właśnie, jak już mówiłem, nóż do strugania patyków, dla dziecka na przykład, starszego oczywiście, bo nie będziecie pięcioletniemu dziecku dawać noży, ale jeżeli chcecie na przykład dla dziecka na sam początek, to zwykły kompanion się przyda, tak? No a jeżeli chcecie już bardziej iść bushcraft i bardziej w jakieś w efektywność tego noża, to heavy duty naprawdę jest bardzo dobry. Oczywiście, no właśnie propos Hultaforsa, no to kosztuje 20 zł na jakichś BHP sklepach, no ale to nie odcinek o Hultaforsie, tylko o podsumowaniu właśnie i porównaniu dwóch rodzajów mor. A więc dzięki za oglądanie odcinka. Jeżeli nie widzieliście recenzji Hultaforsa, no to tu możecie obejrzeć w karcie. Ja właśnie zrobię potem za jakiś czas, jak zakupię i napiszecie ten komentarz, będzie dużo łapek w górę, to właśnie zrobię recenzję po prostu drugiej sztuki, taką już do kompletnego zniszczenia. No, mam nadzieję, że zobaczymy się w vlogu, który powinien się pojawić za tydzień, jak dobrze pójdzie, albo po prostu następny odcinek to będzie vlog. I we vlogach też będziemy testować po prostu różnego rodzaju stale. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień albo w następnym odcinku. Cześć!